Witajcie, w tym poradniku pokażę Wam, jak możecie dodać lub usunąć wpis w autostarcie. Do tego celu będzie potrzebne Wam narzędzie o nazwie Startup Manager. Pobierzcie go i zainstalujcie. Następnie uruchomcie go. Jak widzicie, manager mi się uruchomił. Po lewej stronie macie różne sekcje. Najważniejszą z nich tak naprawdę jest sekcja Register, ponieważ w tej sekcji jest najwięcej programów dodawanych. W tej sekcji macie różne podfoldery, takie jak na przykład Current Version, czyli obecny użytkownik, All Users, wszyscy użytkownicy, Computer. Nas najbardziej będzie interesować sekcja Current Version i All Users. Ponieważ chcemy tylko do wybranego użytkownika dodać wpis w autostarcie, więc zaznaczcie pozycję Current Version. Teraz rozwińcie te drzewo i w tym drzewie macie dwie pozycje kolejne. Run, co oznacza, że będzie aplikacja zawsze się uruchamiać, oraz Run Once, uruchom raz. Ponieważ zależy nam na każdorazowym uruchomieniu danej aplikacji, wybierzcie pozycję Run. Teraz tutaj w prawym oknie pojawiła Wam się lista programów, które są uruchamiane za każdym razem przy danym użytkowniku. Jeżeli chcecie, możecie teraz dodać kolejny wpis, naciskając na klawisz Dodaj lub naciskając prawym klawiszem myszy w te pole, naciskając Dodaj element. Dzięki temu zobaczcie, że sekcja została już uzupełniona. Nazwa pliku to sobie później na koniec uzupełnimy. Teraz wybieracie ścieżkę pliku, naciskając Przeglądaj. Ponieważ ja już wcześniej zaznaczyłem program, który będzie mnie interesował, więc mi się otworzyło. Ale w waszym przypadku będzie trzeba wybrać lokalizację pliku, który Was interesuje. Oczywiście klikając w pozycję Szukaj i zaznaczając sobie odpowiednią lokalizację. Ja wracam do swojego pliku teraz. Zaznaczam pozycję Emule. Naciskam klawisz Otwórz.
No, już się wczytało. Jak widzicie, ścieżka została uzupełniona. Żeby sobie ułatwić sprawę, zaznaczcie nazwę pliku exe, oczywiście bez końcówki .exe. Skopiujcie to i wklejcie w pole nazwa. Tutaj dodajecie parametry, jakie chcecie, żeby przy starcie tej aplikacji system wykonał. To znaczy na przykład tray, czyli ikona przy zegarku systemowym, minimalized, czyli zminimalizuj, hide, ukryj oraz wiele innych, które są. Lecz uwaga, nie każda aplikacja wszystkie polecenia wykonuje. Chcę nadmienić też to, że ta aplikacja posiada sama w sobie w opcjach programu funkcję autostartu razem ze systemem, a więc nie musicie dodawać ręcznie tego wpisu. Czyli jeżeli uruchomicie swojego emule i w opcjach zaznaczycie uruchamiaj przy starcie, to program emule sam doda swój wpis do rejestru systemowego i znajdziecie go w pozycji current version lub all users. To zależy od ustawień systemowych i od konfiguracji waszego emule. Teraz, jeżeli dodaliście już swój wpis, możecie zamknąć ten manager. I to wszystko, jeżeli chodzi o ten poradnik dotyczący autostartu systemowego. Na zakończenie zapraszam Was wszystkich na moje dwa profile na portalach społecznościowych. Jeden z nich znajduje się na słynnym portalu o nazwie spryciarze.pl. Mój profil to flaga_m oraz na kanale YouTube o nazwie flagam1, pisane razem. Chcę zaprosić również Was na moją stronę internetową www.nakadyktemat.waw.pl, wszystko pisane razem, bez polskich znaków, gdzie znajdziecie link do poradnika tekstowego oraz do mojego kanału YouTube, również do osadzonego na tej stronie playera wideo z mojego kanału YouTube. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.
Do usłyszenia w następnym poradniku.
Cześć!